Pamiętam dni, momenty, kiedy kipiałem stresem, kiedy przepalały mi się styki i pamiętam dni, kiedy miałem poczucie, że się unoszę po prostu jak taki surfer na falach, na, na, nad powierzchnią wydarzeń. Cokolwiek się w życiu działo, ja mam w sobie swoją radość, swoje, swoją lekkość, swoje zaufanie i świetną zabawę po prostu z tego, co sobie razem z życiem fundujemy. Tą jakością, która mnie interesuje, jest playfulness. Playfulness jest dla mnie naturalnym rozwinięciem jogi śmiechu. Jogą śmiechu zacząłem się zajmować w dwa tysiące trzynastym roku po wyjeździe do Indii, gdzie jako pierwszy Polak trafiłem do założyciela tej metody, doktora Madana Katarii. A playfulness jest dla, dla mnie jogą śmiechu już zupełnym na luzie, na, jest, jest, taką, jest czymś więcej niż jogą śmiechu, jest sposobem, żeby po prostu szukać, uruchamiać wewnętrzne dziecko, nastawiać się na jakość i zabawę i slow jakość w życiu, jednocześnie czując moc, zaufanie, pewność siebie i to, że ty kreujesz swój, swój świat i to daje życie pełne sensu. Po wielu latach szkolenia instruktorów jogi śmiechu chciałbym Ci zaproponować zupełnie nowy program, który jest po prostu ukierunkowany na wzmocnienie tej jakości playfulness, jakości radości, zabawowości. Ja w naturalny sposób zacząłem wplatać do jogi śmiechu coraz więcej i coraz więcej takich elementów lekkich, spontanicznych, gdzieś na przykład prowadząc zajęcia w, we Wrocławiu z grupą biznesową, zacząłem proponować zabawy na krzesłach, na kółkach i po prostu się okazało, że z samych tych zabaw, które mi przyszły po prostu od tak, było świetnie spędzone pół godziny, które super zintegrowało grupę. I wiem, że zdolność do zabawy to nie jest jakiś taki tylko luksus, to jest coś po prostu, co super, super pomaga w życiu. To jest o naszej takiej odporności tak naprawdę na stres, gdy umiesz się naprawdę autentycznie śmiać, a nie tylko po prostu zaśmiewać stresowo to, co, to, co boli, czasem to, co, to, co <laughs> albo mogłoby boleć, tak, to się wydaje straszne. To jest czasami tak jak spojrzenie po prostu pieskowi, który szczeka po prostu w, no, prosto, prosto w oczy i okazuje się, że ten piesek jest całkiem łagodnym pieskiem, który tak naprawdę chce się do ciebie przytulić. I yy, opracowałem na bazie swoich po prostu tutaj już ponad dwunastu lat doświadczeń, yy, prac warsztatowych, setek kursów, które prowadziłem, bardzo fajny program, który pozwoli zintegrować super naszą, naszą grupę, a jednocześnie pozwoli nabyć ci dużo fajnych, przydatnych w życiu umiejętności. Pierwsze to jest wewnętrzne dziecko, więc to jest o tym i, i, i to będzie pierwszy weekendowy zlot w Warszawie Tak naprawdę w naturze, tak, bardzo blisko miejsca, gdzie, gdzie jestem, także tak na, na skraju miasta, jednocześnie pół godziny drogi od dworca centralnego, tak jest piękne miejsce właśnie, w którym będziemy się spotykać i tam będziemy, zajmiemy się wewnętrznym dzieckiem. I to nie tak teoretycznie, tylko tak naprawdę zobaczyć, ile my w sobie dajemy czasu i w jaki sposób mamy, jakie mamy sposoby, by w każdym momencie po prostu uruchamiać to wewnętrzne dziecko, kiedy tylko chcemy. I, i to jest niesamowity zasób, który pozwala po prostu przechodzić przez życie na lekko, tak, mieć tą jakość taką, jak to fajnie po angielsku, take it easy, łatwo przyjmować po prostu cokolwiek, cokolwiek przyjdzie, nawet jakieś takie zwroty życiowe typu, nie wiem, zwolnienie z pracy czy coś takiego, jakby znajdy-, widzieć te możliwości, tak, widać, widzieć nowe szanse, więc, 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 więc o tym będzie pierwszy, pierwszy zlot. Drugi będzie o życiu pełnym jakości, pełnym smaku. U mnie ono się zaczęło tak naprawdę, gdy na kursie jogi śmiechu w Indiach poszedłem za zachętą właśnie doktora Katari i założyciela, żeby posiłki jeść z zamkniętymi oczami najwolniej jak to możliwe. I nagle się okazuje po prostu, że wszystko zaczyna smakować lepiej. I też sobie pozwalam, by wszystko, cokolwiek robię, nawet e, czekanie w kolejce, było przepełnione taką jakością e, obecności, ciekawości. E, ja mam w sobie też od zawsze takie bardzo ciekawe życie, e, ciekawe dziecko w sobie, ciekawego odkrywcę i tym będę chciał Was tutaj e, zainspirować. E, trzeci zlot z kolei e, jest dedykowany pewności siebie. Ja uważam, że naprawdę e, warunkiem jakiejś takiej dobrej jakości życia jest zaufanie sobie. Zaufanie też, że głosowi intuicji, tego, że, że, że często przez nas przechodzi ważna informacja dla grupy, że, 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 że nasz głos, nasze wartości, nasze uczucia, to wszystko ma sens i mamy to komunikować śmiało, przestać się jakby chować, bać, że ktoś nas odrzuci, że komuś się nie spodobamy. Ja mam już naprawdę taką po wielu latach działania, pracy z ludźmi, prowadzenia własnego biznesu, już nie mam takiego, że wszyscy muszą mnie kochać, nie? To jest niemożliwe, nikomu się to nie udało, nawet Jezusowi, tak? Także gdzieś to mm, mieć takie podejście, że po prostu e, okej, e, tym ludziom, którzy są życzliwie nastawieni, otwarci, po prostu daję to, co najlepsze, e, innym po prostu życzę jak najlepiej, ale jakby nie będę próbował na siłę im udowodnić, niech myślą sobie, co myślą o mnie i puszczam ich wolno, tak? I, i, i też jest to poczucie, że często coś większego przez nas chce, chce przemówić, się wyrazić, też o twórczym wyrażaniu siebie, więc o tym będzie na pewno sporo. I na koniec jest życie pełne sensu. Po prostu życie pełne sensu to jest życie pełne radości i nadziei, tych dwóch wartości. I dla mnie jest to właśnie esencja, esencja, absolutna esencja playfulness.
To zapraszam Cię na piękną przygodę. W opisie będzie link. <laughs> I, i co? I do zobaczenia niebawem i w pięknej sali, i na łonie natury. I życzę Ci po prostu, żeby Twoje wewnętrzne dziecko Ci prowadziło i było szczęśliwe, dogadane swoim wewnętrznym dorosłym. I to jest właśnie fundament przepięknego życia. Pozdrawiam Cię ciepło. Hej, hej!